Adamek TS3. Kanały i nie tylko. Siema, z tej strony AdamekTV, a to jest taka informacja, że zakładam serwer o nazwie Sześcienna Draka. Jest to serwer typu kwadratowa masakra, czyli zbieramy 10 youtuberów i sobie gramy z nagrywaniem, no więc piszcie mi swoje niki z Minecrafta w komentarzach i co? Dodajcie mnie też na Skype'a i się dogadamy. Ja was dodam do whitelisty, podam wam IP potem i zbieramy 10 osób i od razu zaczynamy, no więc to tyle, cześć. Adamek TS3. Kanały i nie tylko.